Piąte prawo grafiki użytkowej. Zawsze ufaj swojej intuicji w ocenie klientów. Już w trakcie pierwszej rozmowy, jaką powinieneś odbyć ze swoim potencjalnym klientem, zanim jeszcze przedstawisz mu jakiekolwiek warunki współpracy i wycenę, masz możliwość wyczucia, jaka to jest osoba i jak będzie z nią przebiegała współpraca. Czy to jest człowiek konkretny, który wie, czego chce, wie, za co płaci, który szanuje twoje kompetencje i zdaje się na nie, czy to będzie może osoba marudna, roszczeniowa, problemowa, która nie czyta warunków współpracy, która będzie chciała cię traktować jako operatora myszki i rysować coś twoimi rękoma, a ta współpraca będzie się ciągnęła w nieskończoność i ta osoba nawet nie będzie czytała w ogóle warunków współpracy, umów, ani tego, co do niej mówisz. Dlatego też intuicja może być pożytecznym narzędziem, za pomocą którego uchronicie swój cenny czas, swoje cenne nerwy i swoje cenne pieniądze, ponieważ czas to pieniądz. A dodam jeszcze, że to, jaki klient jest, powinno też wpływać na ostateczną konstrukcję oferty oraz ceny. I często jest tak, że wolę albo zrezygnować z takiej współpracy, jeżeli pali mi się czerwona lampka, albo dać tak zwaną cenę zaporową, która go odstraszy, albo jeśli on się zgodzi, to te wynagrodzenie zrekompensuje mi czas, nerwy, jakie poświęciłem na to zlecenie. Ciekaw jestem, jak to wygląda u Was, jakie macie doświadczenie i dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.